Przy czwartym schronie bojowym odporności klasy D w Węgierskiej Górce. Ten się nazywa Waligóra, tak? Schron Waligóra mieścił, jak dobrze pamiętam, siedemnastu żołnierzy szeregowych i trzech podoficerów. Służył on w wojnie podczas drugiej wojny światowej. Żołnierze z niego wycofali się na polecenie oficera w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Do samego końca broniąc się, do samego opuszczenia go, bronili się w nim. Schron nie do końca był wykończony, nie było instalacji elektrycznej, nie było sztucznej wentylacji, ale mieli już dużo innych plusów, których nie było prędzej, na przykład komunikację chyba na świetlną, jak dobrze pamiętam, mm, która się w nim już znajdowała, a w poprzednich schronach, które nagrywałem, jej jeszcze nie było. Armaty polowe ustawione w pancernych strzelnicach na ruchomych platformach i jeden ciężki karabin maszynowy Browning ustawiony w strzelnicy w ścianie schronu. Nie zamontowano pancernej kopuły obserwacyjno-bojowej, ułożono jedynie na schronie worki z piaskiem. Posiadał dwie wyrzutnie rakiet oświetlających, strzelnicę broni ręcznej oraz stanowiska do łączności optycznej. Właśnie te stanowiska do łączności optycznej to jest temat, których nie było jeszcze w tych poprzednich schronach. Schron nie do końca jest opuszczony, tak jak poprzednie, które oglądaliśmy. Jest tutaj na, na górze jakiś drut kolczasty, żeby nikt nie wchodził, a teren jest zagospodarowany, utwardzony jakimś takim właśnie taką kostką betonową. Tu też jest tablica informacyjna właśnie o tym schronie. Tutaj widać ślady po ostrzale. Co istotne, jeżeli chodzi o sam schron, nie był on ostrzelany do końca w czasach drugiej wojny światowej. Strzały, które zostały wykonane, ostrzał, który był wykonany z bliskiej odległości, był zrobiony przez Niemców, kiedy przejęli ten schron w trzydziestym dziewiątym roku, a następnie e, zrobili film, nagrywali przy nim film, e, który był nastawiony na ich stronę i do tego filmu właśnie wykonany był ostrzał schronu. Bardzo ciekawą informację. W dniach od pierwszego do trzeciego września Wojsko Polskie w sile tysiąc pięćset żołnierzy odpierało natarcie siódmej Monachijskiej Dywizji Wehrmachtu liczącej siedemnaście tysięcy siedemset żołnierzy. Likwidacja Czechosłowacji wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stworzyła dla Polski realne zagrożenie uderzenia niemieckiego od południa. W związku z tym zaistniała potrzeba zabezpieczenia południowej granicy państwa przez budowę systemu fortyfikacji w Beskidach. Po dokonaniu rozpoznania obszaru w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez pół, przez pułk Tadeusza Ziele, Zieleniewskiego stwierdzono, że ze względów na utrudnienie dostępności wynikające z warunków naturalnych, jeden z rygli obronnej zostanie zbudowany w Dolinie Soły w okolicy Węgierskiej Górki.
W tablicy pisze, że planowano wybudować dziewięć fortów, wybudowano pięć, pozostałe cztery tylko rozpoczęto. Na poprzedniej informacji, na poprzedniej tablicy wyczytałem, że miało być ich szesnaście, a wybudowano pięć lub sześć. Nie wiem, gdzie jest prawda, ale prawda jest taka, że nie zostały one do końca skończone. Jak schron Włóczęga wyglądał po walkach. Na nim powstał właśnie ten dom, o którym mówiliśmy. Tu jest ślady zniszczeń schronu Waligóra po nagraniu niemieckiego filmu propagandowego w wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tutaj jest schron Waligóra po walkach. Jak widzicie, po walkach on nie był zniszczony, a tutaj jest zniszczony po filmach propagandowych. Schron Waligóra zaraz po walkach widoczne w strzelnicach wyloty lud ar, e, luf armat siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra, jak widzicie w tym miejscu. Raczej się nie uda wejść, dlatego że wszystko jest pozamykane, ale tutaj widać właśnie te ślady po tych ostrzałach, co do filmu nagrywali. Wszystko mocno tutaj zniszczone. Tutaj też widać, popatrzcie, po nabojach, jakie tu siłę miały te naboje, jak dosłownie przytopiło tą, tą blachę, te, te tutaj zbrojenie, ten, ten, no kurde, nie wiem co, żeliwość, co to jest, ale bardzo twardy materiał. Do schronu niestety nie wejdziemy, jest w pełni pozamykany, tak jak widać. Tutaj też mamy ślady po kulach, tutaj jakieś zbrojenia powyrywane. Zobaczcie, przebiło dziury. O, tutaj też, zobaczcie, tam na duże, na dole dziura po jakimś dużym pocisku. Ta blacha aż cała wciśnięta do środka. I tutaj były oryginalne, takiej grubości jak są te, bo te za grube nie są. Czy były bardziej zbrojone i grubsze. Tu było okienko, z którego był prowadzony też ostrzał w drugą stronę. Tutaj jest wejście od tyłu. Jakaś rura właśnie wentylacyjna do środka. W poprzednim schronie, który wam nagrywałem, tutaj były dziury też z pocisków, gdzie jakiś żołnierz od środka próbował strzelić. A tutaj też można było mieć przygotowane miejsce strzeleckie, gdzie z broni, jak ktoś próbował wejść do środka, mógł być postrzelony od tyłu. Ślady jeszcze po nabojach u boku, ale schron, tak jak mówimy, nie był zniszczony za czasów wojny, tylko po, po wojnie, znaczy po wojnie, w trakcie wojny, bo trzydziesty dziewiąty rok, ale nie przez e, ostrzał, który był prowadzony za czasów, kiedy Polska się tutaj broniła. Tutaj też widać, jak jest zniszczony właśnie od tego ostrzału. To chyba miejsce było widać na tych zdjęciach. Patrz, jak te rury porozrywało. A to naprawdę gruba taka konstrukcja, a jest rozerwana jak papier na cały schron.
I mamy nagrane już cztery schrony z Węgierskiej Górki. Z tego, co tu widzę w tablicy, z tego, co teraz grzebię w internecie, wychodzi, że jest ich pięć, nie sześć. Piątym jest jeszcze ten schron Włóczęga, na którym w latach pięćdziesiątych wybudowany był dom. Ponoć ten schron nie jest do zwiedzania, dlatego że no po prostu istnieje na nim dom. Zobaczymy, może uda się podjechać, zobaczyć, czy dom nie jest opuszczony, czy ktoś nie zamieszkuje. Jeżeli będzie opuszczony, przynajmniej może uda się coś od zewnątrz dograć, nagrać, wam pokazać. A jeżeli nie, no to te najważniejsze cztery punkty już macie nagrane. Teraz jeszcze zejdziemy na bulwary, chyba się to zwie. Tutaj taka rzeczka, gdzie można wejść sobie do wody, taka plaża jest zrobiona. No i powoli będziemy wracać do domu. Jeszcze dwie godziny ponad jazdy, więc została nam, została nam Włóczęga i została tutaj ta rzeczka, w kierunku której właśnie idziemy.